Zapraszam na prezentację ślicznej i praktycznej włoskiej listonoszki marki VEZZE. Torebkę posiadamy w wielu wariantach kolorystycznych, ze srebrnymi i złotymi okuciami, w skórze gładkiej lub z przodem z wytłoczonym wzorem aligatora. Dostępna jest w bogatej gamie kolorystycznej. Torebka jest zrobiona z miękkiej, naturalnej skóry. Ma dużo kieszonek i skrytek, dzięki czemu uporządkujesz swoje kobiece skarby. Dwie oddzielne komory mieszczące format A pięć, dodatkowo z przodu i z tyłu kieszenie. Wszystko jest zasuwane na zamek. Ponadto usztywniane dno wraz z nóżkami ochronnymi. Całe wnętrze wykończone jest podszewką. Trzy dodatkowe kieszonki znajdują się wewnątrz. Jedna z nich na zamek, a dwie bez zamka. Torebka posiada szeroki pasek na trzy centymetry. Jest on regulowany, co pozwala wygodnie nosić torebkę zarówno przez ramię, jak i na ramieniu. Torebka do kupienia jest w naszym sklepie w w w kropka melon kropka p l w atrakcyjnej cenie. Transport mamy gratis, serdecznie zapraszam.